Dyrektorem Gminnego Centrum była wówczas pani Krystyna Janiszewska. Pomysłodawcą powstania orkiestry jest Katarzyna Lisicka, dyrygent orkiestry. Na początku działalności instrumenty udało się zakupić z budżetu Gminnego Centrum Kultury i Tradycji Wsi. Osób chętnych do wstąpienia w szeregi orkiestry przybywało. Zaledwie po dwóch miesiącach prób dwudziestego czwartego maja dwa tysiące czternastego roku zespół wystąpił na pierwszym koncercie na rodzinnym festynie z okazji Dnia Matki i Dziecka w składzie jedenastoosobowym, w tym dwoje profesjonalnych instrumentalistów, którzy wspierali orkiestrę. Przez całe wakacje zespół spotykał się na próbach i przygotowywał repertuar do gminnych dożynek, które odbyły się w Lucieniu. Pierwszy korowód dożynkowy orkiestra poprowadziła w sposób nietypowy. Wykonywała repertu-, repertuar marszowy i jechała na platformie. Zespół brał udział w koncertach okolicznościowych, takich jak obchody Święta Niepodległości czy Gminne Jasełka. W dwa tysiące piętnastym roku Gminne Centrum Kultury i Tradycji Wsi Gminy Gostynin na Białym uzyskało dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach projektu Marszowym Krokiem w kwocie dwudziestu trzech tysięcy na zakup nowych instrumentów muzycznych. W dwa tysiące piętnastym roku w Domu Ludowym w Legardzie orkiestra świętowała pierwszy rok istnienia. Na koncercie zagrało piętnaście osób. Gościnnie wystąpiła Natalia Smyczyńska oraz chór Vox Cordis. Orkiestra uczestniczyła w koncertach charytatywnych na terenie miasta i gminy. Uczestniczyła także w piknikach rodzinnych z okazji Dnia Matki i Dziecka organizowanych przez, przez szkoły gminne. W tym samym roku został zorganizowany wyjazd do miasta partnerskiego gminy Gostynin, Burgungstadt. Dzięki współpracy Urzędu Gminy oraz Gminnego Centrum Kultury i Tradycji Wsi z panią Iloną Gliwą i Marco Hennemannem orkiestra mogła zaprezentować swoje umiejętności szerszej publiczności za granicą, co zostało przyjęte z ogromnym entuzjazmem słuchaczy. W dwa tysiące szesnastym roku ze środków Gminnego Centrum Kultury i Tradycji Wsi zostały zakupione mundury dla wszystkich członków orkiestry. Po raz pierwszy orkiestra zaprezentowała się w nich podczas uroczystości z okazji Dnia Kobiet w Domu Ludowym na Legardzie dziewiątego marca dwa tysiące szesnastego roku. W marcu bieżącego roku goście z Niemiec, z Niemiec odwiedzili Gminne Centrum Kultury i Tradycji Wsi. W maju dwa tysiące szesnastego roku na terenie powiatu gostynińskiego odbywały się peregrynacje obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej. Orkiestra brała czynny udział w tych uroczystościach. Liczba członków orkiestry wzrastała, zapał i motywacja do grania rosła.
W okresie wakacji zespół ponownie wyjechał do Niemiec, gdzie wystąpił na dorocznym koncercie z okazji Święta Szewców oraz oświetnił swoimi występami inne przedsięwzięcia. W roku dwa tysiące szesnastym na gminnych Jasełkach w Białotarsku zespół liczył już osiemnaście osób. Był to koncert, na którym wystąpiła największa ilość członków orkiestry. Podczas tego koncertu zaprezentował się także chór Vox Cordis, który wspólnie z orkiestrą przygotował tradycyjne kolędy i pastorałki. Ponadto zespół przygotował repertuar rozrywkowy, który często można usłyszeć w rozgłośniach radiowych podczas zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, na przykład Last Christmas z repertuaru George'a Michaela czy Merry Christmas Everyone z repertuaru Shakin' Stevensa. Nowe instrumenty perkusyjne i akcesoria potrzebne do rozwoju i wzbogacania naszego repertuaru były sukcesywnie dokupywane na potrzeby zespołu. W grudniu dwa tysiące siedemnastego roku orkiestra zaprezentowała się podczas Wigilii Miejsko-Gminnej zorganizowanej na Zamku Gostynińskim. W styczniu zespół wspierał Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, wykonując w jednym dniu dwa koncerty w Miejskim Centrum Kultury w Gostyninie oraz w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Baruchowie. W lutym dwa tysiące osiemnastego roku powierzono obowiązki dyrektora Gminnego Centrum Kultury i Tradycji Wsi Gminy Gostynin pani Krystynie Janiszewskiej. W marcu i maju dwa tysiące osiemnastego roku wyruszyła orkiestra na małe tournée po szkołach gminnych. Zespół występował z krótkimi koncertami, aby zachęcić uczniów szkół do wstąpienia w swoje szeregi. Nabór do orkiestry jest zawsze otwarty.
W imieniu Starostwa Powiatowego Powiatu Gostynińskiego i swoim własnym gratulacje za te pięć lat. Ktoś powie pięć lat to nic, to mało. Ja myślę, że to jest bardzo długi okres czasu. Stworzyć taki wspaniały zespół, profesjonalny zespół. Jak słyszę o tych wydarzeniach, w których braliście udział, no to jest masa, masa, masa. Zazdroszczę panu wójtowi wspaniałej orkiestry. Może coś wymyślimy, zobaczymy. Hmm. Gratuluję i dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście, że również bierzecie udział w naszych wspólnych przedsięwzięciach, inicjatywach. Że, dziękuję też za to, że potraficie przekazać tyle dobrej energii. Takie drobne, niepozorne ręce, a jak mocno potrafią zagrać, dać nam tutaj trochę tej, tego ciepła, tego spojrzenia na inną muzykę niż tą, która nas otacza. Także jeszcze raz dziękuję za to wszystko. No i życzenia. Życzymy kolejnych, już teraz dziesiątek, może setek lat działalności, budowania tej wspaniałej rodziny, bo cały czas słyszę, że to nie jest orkiestra, to jest rodzina. Także jeszcze raz gratulacje, podziękowania i życzenia wszystkiego najlepszego.
Kochani, wielki mistrz sportu Robert Korzeniowski powiedział takie znamienne słowa, że wielkich sukcesów nie osiąga się ani szybko, ani w pojedynkę. Na każdy sukces pracuje wielu. Ja jestem pod dużym wrażeniem waszych osiągnięć, tego, czego dokonaliście na przestrzeni tych pięciu lat, waszego tutaj profesjonalizmu, waszego talentu, waszej pasji. I jednocześnie z wielkim szacunkiem odnoszę się do tego ogromu pracy, który wkładacie, bo nic nie przychodzi lekko. I na to poświęcacie swój czas, szczególnie wy, Młodzi, którzy moglibyście mieć różne pomysły na inny sposób jego wykorzystywania. Życzę Wam, żebyście mogli dalej rozwijać swoją pasję, żebyście zaskakiwali nas coraz większymi osiągnięciami i żebyście nie bali się odważnych marzeń na tej ścieżce do kolejnych jubileuszy, bo podobno kto nie ma odwagi do marzeń, nie będzie miał siły do walki. A jest powiedziane, że dopóki marzy jeden człowiek, pozostaje to tylko marzeniem, a kiedy zaczyna marzyć wielu, jest to już początek nowej rzeczywistości, a was jest wielu. I życzę wam, żebyście to wasze grono się powiększało, rozwijało, wzbogacało swój talent i żebyście na swojej ścieżce spotykali grono przyjaciół i grono życzliwych ludzi. Wszystkiego najlepszego dla całej orkiestry.
Szanowna Pani Kasiu, dyrygent, drodzy orkiestranci, bardzo serdecznie gratuluję Wam jubileuszu pięciolecia. Dziękuję Wam, że działacie, że nie poddaliście się. Drodzy Państwo, trzy wizyty były konieczne, żebym podjął decyzję z panią dyrektor Krystyną Janiszewską wspólnie o założeniu tej orkiestry. Trzy wizyty pani Kasi, bo to ona była inicjatorem, pomysłem i tak dalej. Bardzo serdecznie dziękuję za ten pomysł. Dałem się skusić, dałem się przekonać. Decyzję podjąłem, tak jak powiedziałem, po trzech wizytach. Nie żałuję tego, bardzo jest mi bardzo miło, że orkiestra oprawia nasze uroczystości gminne bardzo dobrze, doskonale wręcz i swój warsztat, kunszt pięknie sobie szlifujecie, bardzo fajnie. Dziękuję bardzo jeszcze raz, bardzo serdecznie gratulacje. Dziękuję za to, że trwacie, że jest w was determinacja. Wszystkiego najlepszego i kolejne jubileusze, mam nadzieję, że z moim udziałem oczywiście będziemy obchodzić.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. W imieniu swoim, jak i Rady Gminy Gostynin życzę Wam, żeby muzyka Was nie wygasła i życzę kolejnych jubileuszy.
Ja pozwolę sobie tutaj w imieniu swoim y, pogratulować orkiestrze tak y, znamienitej, w zasadzie to piąta rocznica, to jeszcze dużo jubileuszy przed orkiestrą, ale piąta to jest ta jedna z tych pierwszych. I w imieniu tutaj pana burmistrza chcę odczytać list, który pan burmistrz ze względu na sprawy rodzinne nie mógł przybyć dzisiaj i w związku z tym w jego imieniu tutaj odczytam kilka słów.
Szanowni Państwo, dziękuję, bardzo dziękuję za zaproszenie na jubileusz pięciolecia powstania Gminnej Orkiestry Dętej Foxodeon. Ze względu na sprawy rodzinne nie będę mógł uczestniczyć w tej uroczystości, jednak myślami i sercem jestem z Wami. Mam nadzieję, że muzykowanie w tym zespole jest dla Was wspaniałym doświadczeniem podczas każdego koncertu, na którym bierze, w którym bierzecie udział. Staracie się, aby Wasze występy były jak najlepiej przygotowane i wykonywane profesjonalnie przed zgromadzoną e, publicznością. Jesteście zespołem pasjonatów muzyki, którzy chcą kultywować i rozwijać swoje zainteresowanie oraz czuć się razem tak dobrze jak w rodzinie. Wsparciem jest dla Was osoba pani dyrygent Katarzyny Lisieckiej. Gminna Orkiestra Dęta Foxodeon to dzieci i młodzież, których łączy wspólna muzyczna pasja. Uczestnictwo orkiestry w różnych wydarzeniach daje im niezapomniany koloryt, dodaje im niezapomnianego kolorytu i blasku. Życzę wszystkim, aby miłość do muzyki nigdy nie wygasła, niech wspólne, wspólnie realizowa-, niech niech wspólne realizowanie tego, co, co kochacie, sprawia radość i piękne doznania u wiernych słuchaczy. A od siebie jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego i proszę o przyjęcie tutaj tego drobnego upominku.
Moje kochane dzieci, dziękuję Wam za te pięć lat, w które prawie wszystkie wspólnie spędziliśmy. Jestem dumna z Was, że nadal czynicie ogromne postępy. Jest, dla mnie jesteście wspaniali. Wielu sukcesów na tej niwie muzycznej. Wszystkiego dobrego.
Ogromne brawa, oczywiście ogromne gratulacje. Nie każdy do końca zdaje sobie sprawę, ile godzin oprócz prób poświęcacie na, na to, żeby móc usłyszeć, żebyśmy mogli usłyszeć takie piękne owoce tej ciężkiej pracy. Gratulacje jeszcze raz dla Was.
Dziękuję bardzo za tak liczne przybycie, moi drodzy. Byłem na pierwszej próbie. Mam nadzieję, że nie dożyję ostatniej. Po prostu dziękuję. Również dziękuję pani Kasi, dziękuję moim kolegom, panu Rękasowi, pani Monice za to, za to umilenie tego pięciolecia.
Dziękuję Wam, moi drodzy, życzę miłego wieczoru, no i żeby jak najlepiej było jeszcze aż do końca orkiestry, no a żeby orkiestra, źle powiedziałem, żeby orkiestra nie była końca.
Pani Kasiu, życzę Pani kolejnych jubileuszy, a członkom zespołu, żeby dalej grali z taką pasją i zamiłowaniem do muzyki.
Drodzy Państwo i drogie dzieci, droga młodzieży, gratuluję Wam pięknego występu, pięknego grania, pięknej pasji do muzyki. A chciałam powiedzieć, że pani Kasia to moja ukochana uczennica sprzed wielu lat i jestem po prostu niezwykle dumna, że mogę być na tym koncercie. Gratuluję i życzę wszystkiego najlepszego.
Nie mogę ja nie zabrać głosu. Chórzyści znają na pewno to powiedzenie, kto śpiewa, dwa, dwa razy się modli. A ja ciągle powtarzam, że kto gra, to poczwórnie się modli. Pani Kasiu, dziękuję za tą naszą współpracę, pięcioletnią już także. Bardzo często cieszę się z tego, że jesteście u mnie w Białotarsku na różnych uroczystościach. Już dzisiaj mówię o pasterce najbliższej, bo myślę, że stanie się to tradycją. Koncert kolęd i pasterka w Białotarsku. To jest piękne. Dla mnie orkiestra jest po prostu takim konikiem, gdzie kiedy słyszę wasze granie, zresztą każdej orkiestry, ale wasze szczególnie, serce mi rośnie. I cieszę się z tego, że jest ta orkiestra, jest w naszej gminie i myślę, że może i z Białotarska ktoś kiedyś do niej dołączy. Mam taką wielką nadzieję. Gratuluję i proszę dalej o współpracę.
Dzisiaj jest taki wyjątkowy dzień, że można wielu osobom podziękować. <clears throat> Chciałam podziękować przede wszystkim osobom, dzięki którym ta orkiestra powstała, zaistniała, panu wójtowi, pani Krystynie Nieszewskiej i wszystkim państwu, rodzicom orkiestry, sympatykom orkiestry, tym, którzy nas wspierali, różnym instytucjom, firmom, które nas wspierały, przez które każde dobre słowo, każda życzliwość z państwa strony była dla nas ogromnym wyróżnieniem i bardzo państwu za to dziękuję.
Each day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day is yet unknown. I broke my heart full every day to taste the sweet. I face the pain. I rise and fall, yet through it all, this much remains. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are heartbeat away and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will feel, I will feel eternity. I lived to be the very best. I want it all. No time for rest. I've laid the plans and I laid a chance here in my hands. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are heartbeat away and the answers are all up to me.